Gracjan, 10 punktów w tych zawodach drużynowych. Zadowolony z tego występu?
No tak średnio, bo szkoda tego jednego biegu, bo go popsułem strasznie, a tak to byłoby fajnie.
Ale generalnie ten początek niezły, pewne zwycięstwa, dobre wyjście spod taśmy.
No myślę, że tak, ale no zawsze może być lepiej, nie?
A co się stało w tym trzecim twoim starcie? Gdzieś tam troszeczkę adrenalina poniosła?
Nie, po prostu za szybko się odchyliłem, chciałem być pierwszy na dojeździe, no i po prostu popsułem.
Ale na szczęście opanowałeś, że nie było upadku.
No nie było, no i starałem się coś tam jeszcze potem powalczyć, ale nie wyszło.
Ostatni wyścig, jak ocenisz?
Myślę, że było dobrze, posłuchałem się trenera i wszystkich, więc wyszło.
No właśnie, trenera trzeba słuchać, tak?
Tak.
A generalnie takie zawody to cały czas chyba szkolisz się, uczysz się tego żużlowego rzemiosła na tych 250-kach.
No tak, raz jest lepiej, raz jest gorzej po prostu i tyle.
Poznałeś już większość torów ekstraligowych?
Myślę, że chyba pamiętam dobrze, że to byłem na wszystkich, ale nie jestem pewny.
A generalnie tutaj w Ostrowie jak się jeździ, to trzeba mieć szybki motocykl, a to jest jednak 250.
Fajnie mi się jeździ w Ostrowie, no. Wspominam dobrze te zawody teraz, no ale mogło być lepiej.
Dostosowanie czy ustawienia sprzętu tych 250 to jest trudne rzemiosło, cały czas gdzieś tam z trenerem szukacie?
A to bardziej pytanie do trenera chyba i do mechanika, tutaj to do mechaników, bo ja nie wiem za bardzo tak naprawdę co zmieniają, tylko słyszę czasami i tyle.
Czyli ty jeszcze na razie nie zagłębiasz się w te tajniki żużlowego rzemiosła, tak mechaniki, tak?
Coś tam wiem, ale nie dużo.